Zagadnienie czwarte.
Wiemy już, co to jest macierz unitarna i potrafimy rozłożyć sygnał składający się z czterech próbek. Lecz co w przypadku, gdy sygnał składa się z większej ilości próbek? W takim przypadku użyć możemy dyskretnego przekształcenia Fouriera, w skrócie D F T. Zacznijmy więc od definicji. Jest to zależność między ciągiem małe x od n o skończonej długości, czyli n jest większe lub równe zero i mniejsze lub równe n minus jeden. I jego D F T duże x od k możemy otrzymać, próbkując jednostajnie widmo w postaci x od e do j razy omega, gdzie omega należy do przedziału domkniętego obustronnie od zera do dwóch pi. W punktach omega k jest równe dwa pi razy k przez duże n dla k należącego do przedziału obustronnie domkniętego od zera do n minus jeden. Zatem możemy zapisać duże x od k jest równe sumie elementów postaci x od n, małe x od n razy e do potęgi minus j razy dwa pi k razy n przez duże n od n równego zero do n równego n, duże n minus jeden. Oczywiście też dla k należącego do przedziału obustronnie domkniętego od zera do duże n minus jeden. Duże x od k jest zespolonym ciągiem o długości duże n w dziedzinie częstotliwości i nazywa się go dyskretną transformatą Fouriera D F T w ciągu małe x od n. Aby uprościć powyższe równanie, często wprowadza się W n, które jest równe e do potęgi minus j razy dwa pi przez duże n. Wtedy duże x od k wyraża się następująco.
Jest to suma elementów postaci małe x od n razy wn do potęgi k razy n od n równego zero do n równego duże n minus jeden, gdzie k należy do tego samego przedziału co wcześniej. Można to też zapisać w postaci macierzowej, gdzie x duże będzie równe dn razy małe x. A więc mamy nasz wzór, duże x jest równe dn razy x, małe x to są dane próbki, a duże x to są x otrzymane po transformacie Fouriera. A tu widzimy macierz D N, której elementy można by wyrazić wzorem W do n razy k, gdzie n i k to są numery wierszy i kolumn, zaczynając liczyć od zera. Przekształceniem odwrotnym jest I D F T, które wyraża się wzorem małe x od k jest równe jeden przez duże N razy suma elementów postaci duże X od n razy e do potęgi j razy dwa pi razy k razy n przez duże N od n równego zero do n równego duże N minus jeden. Używa się go, aby otrzymać z D F T sygnał stały i sygnały harmoniczne. Mimo że wydawać się to może skomplikowane, to rozwiązując przykład, większość wątpliwości powinna zniknąć. Zatem rozwiążmy ten przykład co na lekcji drugiej, tym razem nowo poznaną metodą. Dany jest sygnał małe x równe osiem minus dwa, cztery, dwa. Wpisując dane do wzoru otrzymujemy, że duże x od k jest równe sumie elementów małe x od n razy w cztery do k razy n od zera do trzech. Wpisując wszystkie składniki dla pierwszej próbki D F T, czyli k równego zero, otrzymujemy, że duże x od zera jest równe małe x od zera razy w cztery do potęgi zero razy zero plus małe x od jeden razy w cztery do potęgi zero razy jeden plus małe x od dwa razy w cztery do potęgi zero razy dwa plus małe x od trzy razy w cztery do potęgi zero razy trzy. Pamiętając o naszym podstawieniu, W n równe e do potęgi minus j razy dwa pi przez duże n, otrzymujemy duże x od zero równe x od zero razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy zero przez cztery plus małe x od jeden razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy zero przez cztery plus małe x od dwa razy e do potęgi minus j dwa pi razy zero przez cztery plus małe x od trzy razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy zero przez cztery. Otrzymujemy wtedy duże x od zero równe osiem minus dwa plus cztery plus dwa, czyli dwanaście. Dla k równego zero otrzymaliśmy duże x od zero równe dwanaście. Liczymy teraz dla k równego jeden, czyli duże x od jeden jest równe x od zero razy w cztery do potęgi jeden razy zero plus małe x od jeden razy w cztery do potęgi jeden razy jeden plus małe x od dwa razy w cztery do potęgi jeden razy dwa plus x od trzy razy w cztery do potęgi jeden razy trzy. Dalej, podstawiając W n równe e do potęgi minus j razy dwa pi przez duże n, otrzymujemy, że duże x od jeden jest równe małe x od zero razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy zero przez cztery plus małe x od jeden razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy jeden przez cztery plus małe x od dwa razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy dwa przez cztery plus małe x od trzy razy e do potęgi minus j razy dwa pi razy trzy przez cztery. Ale ile to jest e do potęgi minus j razy dwa pi razy trzy przez cztery? Tutaj możemy użyć znanych już wzorów Eulera, które sobie przypomnimy, że e do potęgi minus j pi to jest równe cosinus pi minus j sinus pi. Podstawiając, otrzymujemy, że e do potęgi minus j trzy pi przez dwa jest równe cosinus trzech drugich pi minus j sinus trzech drugich pi. Ponieważ cosinus trzech drugich pi jest równy zero, otrzymujemy, że to jest minus j sinus trzech drugich pi, czyli po prostu j, bo sinus trzech drugich pi jest minus jeden. Więc duże x od jeden jest równe x od zero plus x od jeden razy cosinus pi drugich minus j sinus pi drugich plus x od dwa razy cosinus pi minus j sinus pi plus j razy x od trzy, czyli to, co już otrzymaliśmy. Więc x od jeden jest równe małe x od zero minus j małe x od jeden minus małe x od dwa dodać j razy małe x od trzy, czyli duże x od jeden jest równe cztery plus cztery j. Następnie obliczamy to samo dla kolejnych k równe dwa i k równe trzy. W wyniku otrzymujemy, że duże x od dwa jest równe dwanaście, a duże x od trzy jest równe cztery minus cztery j.
Mając poszczególne wyniki dla dużego x, możemy zacząć obliczać ciąg małe x od n dla każdej otrzymanej transformaty. I tak dla x zero od n otrzymujemy, że jest to jedna czwarta razy duże x od zero razy e do potęgi j dwa pi razy n razy zero i to przez cztery. Co daje nam w wyniku? jedną czwartą razy duże x od zero razy e do potęgi zerowej. Czyli podstawiając dwanaście pod x od zera otrzymujemy, że są to po prostu dwanaście czwarte, czyli trzy. Widzimy, że wynik jest niezależny od małego n, więc otrzymaliśmy sygnał stały, który możemy zapisać małe x D C, które jest równe trzy, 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 trzy. Obliczamy dla kolejnych k, gdzie dla k równego jeden małe x jeden od n wynosi jedna czwarta razy duże x od jeden razy e do potęgi j dwa pi razy n przez cztery, co nam daje jedną czwartą razy x duże od jeden razy e do potęgi j pi n przez dwa, co jest równe jeden plus j razy cosinus pi drugich razy n plus j sinus pi drugich razy n. Zostawmy go w takiej postaci, bo istnieje możliwość, że dostaniemy sygnał o takim samym okresie i będziemy mogli go dodać do otrzymanego właśnie x jeden od n. Czyli dla k równego dwa otrzymujemy x dwa od n, który jest równy jedna czwarta razy duże x od dwa razy e do potęgi j cztery pi n przez cztery, co jest równe jednej czwartej razy duże x od dwa razy e do potęgi j pi n. Otrzymujemy trzy razy cosinus pi n plus j sinus pi n, co nam daje w wyniku trzy kosinusy, bo w każdej całkowitej wielokrotności pi sinus wynosi zero. I wstawiając za n wartości zero, jeden, dwa, trzy otrzymujemy sygnał x dwa równy trzy, minus trzy, trzy, minus trzy. Następnie dla k równego trzy otrzymujemy x trzy od n równe jedna czwarta razy duże x od trzy razy e do potęgi j sześć pi razy n przez cztery, co daje nam jedną czwartą razy duże x od trzy razy e do potęgi j trzy pi n przez dwa, co jest równe jeden minus j razy cosinus trzy drugie pi razy n plus j sinus trzy drugie pi razy n. Korzystając ze wzorów redukcyjnych otrzymujemy, że to jest równe jeden minus j razy cosinus pi drugich razy n minus j sinus pi drugich razy n. Udało się nam otrzymać taki sam okres co x jeden. Więc oba wyniki możemy dodać, otrzymując w ten sposób sygnał harmoniczny. Czyli x jeden od n plus x trzy od n jest równy jeden plus j razy cosinus pi drugich razy n plus j sinus pi drugich razy n dodać jeden minus j razy cosinus pi drugich razy n minus j sinus pi drugich razy n.
Wymnażamy nawiasy. Otrzymujemy, że to jest równe cosinus pi drugich razy n plus j sinus pi drugich razy n plus j cosinus pi drugich razy n minus sinus pi drugich razy n plus cosinus pi drugich razy n minus j sinus pi drugich razy n plus minus j cosinus pi drugich razy n minus sinus pi drugich razy n. W wyniku redukcji otrzymujemy, że jest to po prostu równe dwa cosinus pi drugich razy n minus dwa sinus pi drugich razy n. Drugi sygnał harmoniczny nazwiemy x trzy od n i wygląda on zatem dwa minus dwa minus dwa, dwa. Z sygnału x równego osiem minus dwa, cztery, dwa otrzymaliśmy x D C trzy, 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 x dwa równy trzy minus trzy, trzy minus trzy, x trzy równy dwa minus dwa minus dwa, dwa. I jest to tyle samo, co w lekcji drugiej, lecz tym razem jesteśmy w stanie rozłożyć sygnał składający się z większej ilości próbek niż cztery.